Cześć, witam Was w czterdziestym odcinku z Murder Mystery, dokładnie. Tak, dzisiaj jest czterdziesty odcinek, no i jedziemy dalej z tworzeniem gry. Tak, i właśnie przygotowałem także nowe mapy z okazji tego, że dzisiaj jest właśnie ten czterdziesty odcinek. Tak, sześć nowych map, no i przeniesiemy je do gry. Tak, damy tutaj. Tak, dodałem nowe kafelki, macie wszystko na GitHubie. I jeszcze przed rozpoczęciem głównej części odcinka zmienimy dwie rzeczy związane z mapami. Właśnie tutaj mamy ustalone, ile jest map, od razu dziesięć i zrobimy trochę inaczej. Tutaj jak mamy init maps, to tu zmienimy na let. Tu nie będzie niczego. Maps zrobimy files names kropka length, żeby nie trzeba było za każdym razem tu zmieniać, jak nową mapę będę dodawać. I zrobimy tutaj export maps, to się równa maps i wtedy to będzie można skasować. I tutaj dodamy jeszcze coś takiego, co właśnie dodałem w tych plikach z mapami, a mianowicie begin spawn, czyli tam, gdzie się mają gracze na początku respić. I tu zrobimy coś takiego, const begin spawn, to będzie tym razem obiekt i tu zrobimy x, to jest object kropka begin spawn od zera, i tu będzie od jeden i tu będzie y, to będzie begin spawn, to jest begin spawn. No i na playerze zmienimy tego nazwę i to będzie player begin offset x, a to będzie player begin offset y analogicznie. No i wtedy to wyrzucimy i w tym miejscu dodamy coś takiego. Player kropka x to się równa data kropka map kropka begin spawn, ponieważ to jest na obiekt data, obiekt z mapą, no i tutaj to będzie begin spawn kropka x plus player begin offset x, no i tu będzie podobnie, tylko że z y. No i to będzie trzeba to usunąć jeszcze, bo ten offset to jest właśnie to player size podzielić na dwa plus minus tile size podzielić na dwa. No i zapomniałem, tu jeszcze minusy powinny być. Oraz razy tile size jeszcze. No i widać, nowe mapy działają. No i teraz przejdźmy do tematu odcinka, czyli do atakowania strzałami. No i tak, na początku będziemy musieli zrobić hitbox dla strzał. Mamy tutaj ogólnie klasę hitbox, hitboxu, więc ją właśnie tym razem użyjemy. No i pierwsze wam właśnie wytłumaczę, jak ogólnie to będzie działać, te hitboxy strzału, to będzie trochę inaczej niż hitboxy graczy. Więc wejdziemy w naszego Painta trzy D. No to narysowałem jakąś przykładową strzałę. No jak widać, no to strzała to można powiedzieć jest takie koło, czyli ten grot strzały będzie się poruszał po jakby kole, w zależności jaki będzie kąt. No jest tak, jakiś tutaj kąt alfa, który właśnie mamy zdefiniowany tutaj dokładnie, no i promień tego koła. No i tak, ten hitbox, no to powiedzmy narysuję gdzieś, no coś takiego.
Powiedzmy to gdzieś tu będzie. No, na razie narysuję powiedzmy tak, to później będziemy poprawiać, żeby to było dokładnie tutaj, gdzie ten grot strzały. No i żeby obliczyć położenie tego hitboxa, no to funkcje trygonometryczne także będziemy musieli użyć. No bo będzie trzeba po prostu znać tutaj tą odległość, więc tutaj narysuję coś takiego, tu będzie odległość y od y, środka tej strzały, no bo środek strzały to łatwo, to będzie po prostu x plus arrow size podzielić na dwa oraz y plus arrow size podzielić na dwa. No więc tu będzie jakaś odległość. No i żeby to obliczyć, tu jest też kąt prosty, tu jest właśnie R, czyli to jest ten promień, to już będzie akurat znane, więc to zrobię jako C, czyli const. No i ten A to także będzie const, czyli zrobię C jako const. No i tak jak się chyba już posługiwaliśmy tym, no to po prostu ten x to będzie tak. X to będzie ten radius, czyli ten promień, razy cosinus alfa po prostu. No, robiliśmy już podobnie, gdzieś tam, i no i tu będzie y, to będzie także ten radius razy sinus alfa. Dokładnie, no, czyli to jest tak naprawdę cała matematyka, można powiedzieć, prawie cała, żeby to obliczyć. No i to się wzięło po prostu stąd, że na przykład sinus alfa to jest po prostu to podzielić przez to, no i przekształcenie wzoru, no to wtedy wyjdzie coś takiego. No, więc to właśnie zaimplementujemy do gry. Mam nadzieję, że to jest, no, proste. No i tak, zróbmy to tutaj. I zrobimy, myślę, klasę rozszerzającą klasę hitbox, ponieważ na razie to będziemy używać tylko do strzał, a później także będzie rzucanie mieczem i to będzie także podobne jak strzały, więc no lepiej zrobić z tego klasę, żeby później nie kopiować kodu. Więc jak mamy klasę hitbox, to zrobimy coś takiego jak powiedzmy shot hitbox. No tak niech się nazywa. No i zrobimy konstruktor. I tym razem tutaj podamy inaczej. Tu podamy po prostu kąt i będziemy to obliczać na podstawie tego kąta. Oprócz tego podamy powiedzmy hitbox size. Tutaj po prostu hitbox to będzie kwadrat, tak jak tu narysowałem. Czyli tu jakiś size podamy, jaki ten hitbox będzie miał być. No i podamy także wielkość tego projectile, czyli to będzie akurat arrow size, więc tu zrobimy coś takiego. Shot size. No i będziemy chcieli także ten konstruktor wywołać. No i tu mamy hitbox data, czyli tu po prostu zrobimy tak, jak to robiliśmy wcześniej, czyli super, czyli wywołujemy konstruktor klasy nadrzędnej i tu zrobimy, myślę, taką funkcję this kropka init, mam nadzieję, że to zadziała, i tu zrobimy właśnie hitbox size, angle oraz shot size. Bo chyba to super musi być wywołane na początku całego konstruktora. No ale dobra, spróbujemy i zrobimy coś takiego jak init. I tu będą także parametry hitbox size, angle oraz shot size.
No i tak naprawdę ten hitbox będzie no raz zrobiony dla strzały, ponieważ to będzie ten angle i to wszystko będzie na początku ustalone. No i przez całe jakby życie strzały, można powiedzieć, czy aż ona się gdzieś tam rozbije, to będzie hitbox taki sam. Więc powiedzmy zrobimy coś takiego. this kropka hitbox to się równa new shot hitbox. No i tu podamy po prostu te parametry. I tu będzie hitbox size, to zrobimy tu coś takiego, mi się wydaje. Const arrow hitbox size, to powiedzmy takie trzydzieści pięć niech będzie. I to skopiujemy. Tutaj mamy shot hitbox, to tutaj damy to po prostu hitbox size, później będzie this kropka angle i arrow size, tak. No jeszcze trzeba tutaj oczywiście zrobić extends, że ta klasa rozszerza i to będzie rozszerzenie klasy hitbox. No i nie, to jednak właśnie tak nie może być. This kropka init tam sprawdziłem i jednak nie działa. Więc tak, tutaj po prostu w super nie może używać this, więc zrobimy coś innego. Po prostu to wyrzucimy i zrobimy coś innego. Tutaj w głównej klasie hitbox zrobimy taką metodę, która się będzie nazywać init. I to wszystko damy tutaj. I tu zrobimy hitbox data. I tu po prostu będzie this kropka init. I tu podajemy hitbox data. Tu zrobimy this kropka init, czyli to już będzie dotyczyć tej metody, najprawdopodobniej, tak, tak powinno być. A tu zrobimy później coś takiego jak super kropka init, czyli tą poprzednią metodę. Ale pierwsze, no, napiszemy to, co mieliśmy tutaj wcześniej ustalone. Czyli tak, mamy hitbox size, angle i shot size, no to będzie po prostu trzeba ustalić to x oraz y, więc po prostu to zrobimy. Tu będzie const x, to jest math kropka cos, czyli cosinus tego angle razy, no i tu będzie właśnie ten radius i tu zrobimy powiedzmy shot size podzielić na dwa. Dokładnie, i tu wtedy zrobimy razy radius, no i tu będzie sinus. Tak, x, y. No i teraz jak ustaliliśmy to, no to trzeba ustalić po prostu left i right od tego. Więc zrobimy const left. No i żeby tą pozycję ustalić, to będzie trzeba tak naprawdę zrobić arrow size podzielić na dwa, czyli po prostu ten radius plus ten x. No bo jak zrobimy sam x, no to wtedy ten hitbox by się gdzieś tutaj pojawił, a musimy ten radius dodać plus to. Więc tu będzie właśnie radius plus x. I na razie tyle, później będziemy jeszcze to sprawdzać. No i tu będzie po prostu to. No i left top mamy, no i teraz trzeba po prostu ten obiekt skonstruować. Czyli zrobimy const rectangle, coś takiego i to będzie właśnie ten obiekt. I tu zrobimy left, tu zrobimy tą skróconą składnię, później będzie right, kolejne top, to także ta skrócona składnia, no i bottom to także obliczymy za chwilę. No i właśnie to right oraz bottom to jest odległość od tej drugiej ściany hitboxa, czyli to jest odległość od tej lewej, czyli no odtąd, a to jest odległość stąd jakby. Więc najłatwiejszy sposób, żeby to po prostu obliczyć, to będzie tak.
To shot size odjąć hitbox size odjąć left. Dokładnie. No to tam wyszło po prostu po przekształceniu tych wzorów, co no tutaj są, więc no nie będę tego do końca już tłumaczył, no bo to myślę jest oczywiste w miarę. I tu będzie po prostu top. No jak mamy to rectangle, no to wystarczy po prostu tą metodę init stąd wywołać. Więc sobie zrobimy tak. Jak robiliśmy w konstruktorze super kropka coś tam, to, to tu też zrobimy super kropka init. No i tu po prostu będzie to hitbox data i tu będzie także obiekt, no i tu podamy standardowo rectangle. Width to będzie to shot size, ponieważ to jest ten taki jakby, no ten nadrzędny width, no i nadrzędny height, tak można to powiedzieć. Czyli tego takiego obiektu nadrzędnego, tak jak tu mieliśmy width i height gracza, to mamy width i height tego shot size. Wtedy będzie height. No i zapomniałem o jeszcze jednej rzeczy, a mianowicie, jeżeli mamy w klasie nadrzędnej jakiś konstruktor z parametrami, to po prostu trzeba go także wywołać w tej klasie, która dziedziczy. Z racji tego, że nie można w JavaScriptie przeciążać ani konstruktorów, ani metod, to po prostu zrobimy coś takiego. Jeżeli hitbox data jest inne od null, to zrobimy to tutaj, a tutaj, żeby to się nie psuło, po prostu podamy super od null. Coś takiego. Niestety, ale JavaScript jest, <laughs> jeśli chodzi o klasy, niezbyt fajny. Więc zrobimy to takim sposobem. No i teraz będzie można właśnie sprawdzić ten hitbox. No i tu trzeba zrobić po prostu tak. this kropka hitbox kropka render. No i tu wtedy zrobimy render x, ponieważ musimy uwzględnić także pozycję gracza. Tutaj render y. No i kolor powiedzmy red. Ok, strzelę powiedzmy. No i widać, hitbox podąża za strzałą. Tak, w zależności od kąta. No widać, jest troszeczkę inaczej tutaj. Ten róg tutaj jest po prostu na okręgu. Więc to będzie trzeba poprawić. No i to można zrobić takim sposobem. Left i top po prostu trzeba tutaj odjąć. I to będzie tutaj hitbox size podzielić na dwa. Tak, i tutaj tak samo. No i wtedy jak sobie dołączymy, to widać jest prawie idealnie. Tylko ten hitbox będzie trzeba zmniejszyć. I to zrobimy tutaj. No myślę, że takie dwadzieścia cztery dobre będzie. No i jeszcze trochę trzeba poprawić. I to wtedy zrobimy, no tu jeszcze. Jak tu strzelamy, to to jest dobrze właśnie zrobione, że zrobiliśmy to tutaj, odjąć, odjąć hitbox size podzielić na dwa. Ale to koło mamy tu jakby na, na samym wierzchołku tego grotu, tej strzały, więc to trzeba troszkę bardziej w środku zrobić. I to po prostu ten radius zmniejszymy i to będzie hitbox size podzielić na dwa. No i wtedy trochę trzeba tutaj zmienić, ponieważ radius to jest, no po prostu promień, a tutaj musimy zawsze robić arrow size podzielić na dwa.
Czyli właśnie ta odległość. Czyli to będzie tutaj trochę inaczej. Tu będzie shot size po dziewięćdziesiąt dwa i tu także shot size po dziewięćdziesiąt dwa. Bo to można powiedzieć jest taki promień hitboxu, nie promień strzały, tylko promień hitboxu, coś takiego. Więc dlatego to nazwiemy radius, a tu po prostu zrobimy arrow size po dziewięćdziesiąt dwa. No i widać, jest już idealnie. Tak, powiedzmy, niech tak ten hitbox wygląda. No i teraz będziemy się mogli powoli zająć po prostu strzelaniem do graczy, żeby móc pokonywać graczy tymi strzałami. Więc tu przywrócimy już trzydzieści pięć. No i zajmiemy się teraz tym shot. No i tu będzie tak naprawdę podobnie jak tutaj, czyli z tymi delikwentami, jak ja to tutaj nazwałem. I tutaj zmienimy nazwę. Tutaj zrobimy sword attack. Będzie sword attack i sword shoot. Oraz zrobimy nową funkcję. I to będzie po prostu atak. I tu za chwilę damy jakieś parametry. I to po prostu będzie atakowanie graczy jakąś bronią. No i będzie po prostu tego jednego delikwenta wybieranie. I tak, to będzie trzeba jeszcze pozmieniać w tych innych miejscach. Dokładnie tutaj, ponieważ trochę to F dwa nie działa na innych plikach. I wtedy to wytniemy i to wtedy wkleimy tutaj. To będzie, no powiedzmy, attack player. I tu zrobimy coś takiego, murderer position. I to wtedy będzie ta pozycja tutaj pos. I tu wywołamy sobie to attack player. I tu będzie pos. I tu będzie powiedzmy this player position. Oprócz tego zrobimy ten jakby taki murderer hitbox, czyli albo tu będzie nasz hitbox w przypadku właśnie sword attack, albo ten shot hitbox w przypadku strzał albo później rzucania mieczem. Więc tu zrobimy coś takiego. Murderer, tu nie będzie tym razem position, tylko hitbox. I jak tu mamy murderer position, to tu trzeba zrobić murderer hitbox. I delinquents to zostanie coś takiego i zrobimy return delinquents. No i tu zrobimy coś takiego const delinquents. To jest po prostu to, no i tutaj robimy takie jakieś rzeczy, a później jeszcze to. Czyli tutaj już będzie takie typowe pokonanie tego gracza, czyli zrobimy inną funkcję. Function defeat player. I wtedy to wszystko także tam weźmiemy, no oprócz render attack, no bo to jest tylko do sworda, więc to zrobimy tutaj. I tu zrobimy takie oto rzeczy. Delinquents. Zrobimy także murderer position oraz murderer hitbox, tak jak wcześniej. No i tu wtedy to będzie tak. A murderer hitbox to będzie tutaj.
I właśnie nie, to musimy stąd wyrzucić. I to będzie po prostu tutaj, bo tak, bo tutaj mamy sword dir index i tak dalej, czyli to, co nie będzie związane ze strzałami. Po prostu to zostawimy tu, no i tutaj zwrócimy to player index, czyli return player index i tu będzie tak let defeated player index i tu jest defeat player i tu podamy delinquents, tutaj this player position oraz hitbox kropka health i to właśnie jeszcze tu musimy podać attack player murderer position murderer hitbox, czyli tutaj, tutaj podajemy i wtedy ten player index dajemy tutaj. I tu trzeba jeszcze zmienić na this player position. No i teraz powinno wszystko działać, ale dobra, wróćmy teraz do shoot. No i właśnie tutaj jest trochę inna historia, ponieważ to nie będziemy robić tutaj, tylko to będzie właśnie w klasie, dokładnie. Tak, to będzie trzeba zrobić w arrowShot. Więc tutaj w update zrobimy powiedzmy osobną metodę update attack, coś takiego. No i to będzie tutaj na końcu update attack i zrobimy coś takiego const delinquents, czyli tak podobnie jak tam. I tu będzie attack player, murderer position, czyli pozycja no, tego mordercy, czyli tej strzały w tym wypadku. I to będzie this kropka xpos i to będzie w tablicy this xpos oraz this kropka ypos. Chociaż to zrobimy może powiedzmy pos array i to będzie takie coś do tablicy, bo później chyba to będziemy jeszcze drugi raz używać, czyli no ta pozycja, później ten hitbox to jest this kropka hitbox, no i tyle tak naprawdę i spróbujemy wypisać to. Ok, widzicie, strzeliłem, no i przez jakiś czas się pokazało właśnie coś takiego. No i tak, czyli tych delikwentów tak naprawdę mamy. A spróbujemy zrobić więcej graczy. No i ok, zrobimy jakimś randomowym graczem, strzelimy, no i widać, raz się pokazał ten, raz ten. A jak powiedzmy jeden w drugi wejdziemy, no to widać się dwóch pokazał w pewnym momencie. Więc to skasujemy i zrobimy const defeated player index i to jest defeat player. No i argumenty, no to delikwenci i pozycja tego mordercy. I ok, to możemy dać do osobnej funkcji, ponieważ my robimy coś takiego, że to sword dir index robimy tutaj w środku tak jakby, a to można zrobić po prostu tutaj, na końcu. Więc to może zostać coś takiego. I zamiast to returnować, to zrobimy tak. To tego nie będzie, no i to player index to będzie tutaj. To zostawimy coś takiego. No i w tym miejscu także to zrobimy. Const defeated player, czyli tak jak tam mamy. I tu jest defeat player. No i podajemy tak, delikwenci, pozycja mordercy, czyli this player position oraz nasz hitbox, czyli hitbox kropka health.
No i ta funkcja jeszcze musi wartość zwracać. No i tu po prostu zwrócimy nie player index, tylko defeated player, czyli ten obiekt playera. Więc będzie return defeated player. No i właśnie, to co zrobiliśmy, to jest w porządku, tylko nie możemy tego tak zostawić, ponieważ tutaj nie jesteśmy pewni, czy na pewno jakiegoś gracza trafiliśmy. Jeżeli mamy defeat player, no to jeżeli player index jest inny od minus jeden, no to wtedy musimy strzałę zniszczyć, czyli kogoś trafiliśmy. Więc tu zrobimy jeszcze takie zabezpieczenie. Więc jeżeli player index równa się minus jeden, no to nie możemy zrobić tego, ponieważ zrobi się błąd. Więc to zapomnieliśmy zrobić tam w odcinku z mieczem, więc zrobimy return player index, no i to wtedy się już nie wykona. Tu zrobimy, jeżeli defeat player jest inne od minus jeden, to robimy this kropka destroy. Ok, jesteśmy trzema graczami. No i tak, pokonamy mordercą, działa, czyli te nasze funkcje wszystkie działają. No i teraz wejdziemy powiedzmy tym detektywem i spróbujemy go strzelić. Widać, zginął. No i właśnie, teraz przejdźmy na serwer. Ponieważ w Minecrafcie jest tak, że jeżeli z łuku pokonamy jakiegoś gracza, który nie jest mordercą, to my wtedy także giniemy, jakby taką karę można powiedzieć, że kogoś niewinnego zabiliśmy. Więc tu musimy także to zrobić. Jeżeli my nie będziemy mordercą oraz ten inny gracz nie będzie mordercą, no to my musimy wtedy zginąć razem z nim. I tu właśnie mamy coś takiego. Jeżeli murderer kropka player kropka role równa się role murderer, czyli jeżeli jesteśmy mordercą, no to wtedy zwiększamy jego ilość pokonanych graczy, a w przeciwnym przypadku, kiedy nie jesteśmy mordercą i jeżeli, na razie zrobię takiego ifa bez else if, bo jeszcze nie wiadomo, czy tu będziemy w tym else coś robić, defeated player kropka player kropka role jest inne od role murderer, czyli ten pokonany gracz przez nas nie jest mordercą, to wtedy robimy tak. Defeat player, kod pokonanego gracza to jest murderer code, czyli ten nasz kod, później game code to zostaje game code, no i murderer code to jest null, ponieważ my jakby samemu siebie zabiliśmy. No i wtedy to wszystko by trzeba było przenieść tu na górę. To chyba nic nie zmieni tak naprawdę. Ok, jesteśmy jakimś niewinnym graczem i on tutaj jest detektywem. Więc spróbujemy go pokonać. No to widać, zginęliśmy. No i tak, jakiś się błąd zrobił, za chwilę to sprawdzimy. No i właśnie, jestem na innym pokoju. No to właśnie, to jest po prostu taki błąd, że, no, że jeżeli jesteśmy duchami, no to wtedy łuk musi być u nas wyłączony. No i to jest po prostu undefined, ponieważ jak jesteśmy duchami, to tutaj próbujemy wziąć tekstury strzelania od ducha. No a takiego czegoś po prostu nie ma. Ponieważ tekstury duchów są po prostu bez strzał i bez miecza. Więc to musimy sprawdzić. Jeżeli jest inne od player kropka dead, no nawet tutaj tag player <laughs> dokładnie, to wtedy robimy to.
No i jeszcze tutaj. Jeżeli jest naciśnięte F oraz jest inne od player kropka dead oraz game started, no to wtedy dopiero możemy strzelać. No bo wcześniej było tak, że w lobby można było ten łuk wyciągnąć, może i zauważyliście. No a teraz naciskam F, to się nic nie dzieje. Oraz jeszcze jeden błąd jest, ponieważ tak, jeżeli jesteśmy powiedzmy tak i klikamy F, no to widać nic się nie dzieje, ale na przykład jak tu zrobimy, o, to tak się na drugą stronę jakby nasz direction przestawia, no i teraz znowu się cofa. I to jest spowodowane tym, że w tym momencie, jeżeli puszczamy F, to musimy zrobić tak. player kropka direction to się równa bow kropka shooting index, czyli tak jak mieliśmy direction podczas strzelania, to taki nam musi zostać po skończeniu strzelania. No i widać, nam się wszystko dobrze tutaj układa. No i okej, jesteśmy tutaj, widać, to jeszcze raz sprawdzę, czy działa tak. Morderca działa. No i jakimś innym graczem spróbujemy pokonać jakiegoś innego. Czyli tak naprawdę wszystko działa. No więc można uznać dzisiejszy odcinek za udany. Bo tak, zrobiliśmy pokonywanie graczy, widać, no to nie był morderca, więc zginęliśmy. No jeżeli jakimś graczem pokonamy mordercę, no to widać, jesteśmy bohaterem, tak. Więc wszystko działa. Tutaj ja się z wami żegnam, zobaczymy się w odcinku kolejnym. Tak więc tutaj zakończamy ten czterdziesty odcinek. Do zobaczenia kolejnym razem. Cześć.